Siemanko, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj ponownie zajmiemy się tematem kuchenki. Trochę będzie inny problem niż ostatnio. Jeśli oglądaliście, to ostatnio zajmowałem się problemem z tym palnikiem. Chodziło o to, że była iskra, jednak nie można było odpalić tego palnika. Nie było na tyle gazu, aby ten palnik zapalił. Chodziło tutaj o zapchaną dyszę i w poprzednim filmiku no, ta dysza została wyczyszczona. Jak widzicie, wszystko ładnie odpala i wszystko ładnie działa. Dzisiaj zajmiemy się takim problemem, że po prostu palnik nam nie odpala. Nie odpala nam tutaj z tego włącznika, no z tego pokrętła tak nazwę. Ale jak weźmiemy sobie zapalniczkę, to zobaczcie, że dając tutaj płomień, spokojnie nam to odpala. Także dysza jest sprawna, zresztą ja tutaj wszystkie dysze wyczyściłem. I tak palnik sobie odpalimy za pomocą innego źródła ognia, ale poprzez same pokrętła, jak widzicie, nam tutaj nic nie odpala i zaraz Wam wytłumaczę, o co tutaj chodzi. Nie jest zbyt gorąco, zdejmiemy. Mam nadzieję, że będziecie widzieć. Tutaj mamy iskrę, a tutaj przy tym palniku tej iskry nie ma. I to jest nasz główny problem. Zajmiemy się dzisiaj. Mam nadzieję, że, i tak myślę, że to jest przyczyna. Tutaj mamy iskrownik i zajmiemy się po prostu jego wymianą. Dobra, z tyłu śruby mamy podkręcane. Oczywiście przed demontażem odłączamy zasilanie i zakręcamy gaz, żebyśmy tutaj czasem nie spłonęli. Ściągamy sobie te palniki i zajmujemy się odkręcaniem tych śrub, żebyśmy mogli tą pokrywę, którą już wstępnie sobie przed odkręcaniem tych śrub, każdy palnik ma po dwie takie śruby, dobrze jest sobie oczyścić to miejsce, gdzie nam wchodzi śrubokręt, bo nazbierało się tu sporo brudu, syfu, który utrudni nam znacznie to, aby to odkręcić. Najzwyczajniej śrubokręt dobrze nam nie wejdzie te śruby i poumykamy śruby i nam się nie robi problem. Także każdą z osobna odczyścić, żeby ten brud wyszedł. Bierzemy się za odkręcanie. Dobrać sobie śrubokręt, tak aby nie był ani za mały, ani za duży, żeby dobrze nam pasowało. Docisnąć, żeby to dobrze przylegało i staramy się odkręcić. Jedno nam puściło, drugie też się udało, trzecie, czwarte. Tu się zaczynają schody. Nie idzie. To też nie. Tu jest jakaś śruba obrobiona, przyrdzewiała i tutaj podobnie. Także chyba będzie filmik, jak odkręcić poobrywane śruby. Dobra, mamy już pozdejmowane i powiem Wam, że znalazła się tutaj pewna niespodzianka. Nie wiem, czy będziecie to widzieć, czy nie. Może rzuci Wam się w oczy.
Jest tutaj coś, czego nie powinno być. Powiem Wam, jak ja sobie to znalazłem, bo ogólnie będziemy wymieniać iskrownik, czyli to jest to tutaj, to takie białe. No i szedłem sobie tym przewodzikiem do generatora iskier i szedłem sobie, szedłem, szedłem i sobie znalazłem coś takiego. Widzicie tutaj? Myszka. Nie wiem, czy pieczona, czy usmażona, bo idealnie władowała się w przewody, także muszę ją usunąć. No dobra, myszka usunięta. Nie nagrywałem Wam tego, bo średnio się to nagrywało, żeby Wam pokazywać. W skrócie, w jednym kawałku nie wyszła stąd. Trochę była wysuszona. No i dobra, wracajmy do naszej roboty. Tutaj mamy iskrownik, który będziemy wymieniać. Idzie on sobie przewodem, idzie, idzie, idzie. I tutaj mamy generator iskier. Jakieś światełko jeszcze tutaj sobie weźmiemy, żebyście to lepiej widzieli. To jest generator iskier. Jeżeli na żadnym palniku nie mielibyście iskry, nie pojawiałaby się, no to albo macie szczęście, już padły Wam wszystkie cztery iskrowniki, ale szybciej padł Wam to on właśnie generator iskier. No i należałoby go po prostu wymienić. U mnie dwa palniki mają iskry, dwa nie mają, tak jak dwóch sobie wymienię iskrowniki. Wychodzi na to, że generator powinien być dobry, skoro na dwa palniki podaje te iskry. Także bierzemy się powoli za wymianę iskrowników, tych tutaj białych elementów, jak widzicie. Dobra, bierzemy się za demontaż naszego iskrownika. Ja już sobie zamówiłem nówkę sztukę. Tutaj mamy iskrownik i tutaj mamy taką blaszkę. Montuje się to w taki sposób, że mamy iskrownik i tą blaszką po prostu blokujemy przy palniku. I teraz musimy po prostu sobie to wyjąć. Oczywiście łatwo nie będzie, bo to będzie pozalepiane i tak dalej. Ząb czasu już zrobił swoje. No ale co, no trzeba to jakoś wyciągnąć. Koszt takiego nowego iskrownika, ja płaciłem dyszkę za sztukę, także 10 zł na palnik wychodzi. Żeby to zdemontować, to jakoś to popodważać sobie tą blaszkę, jakąś ją ruszyć. Bo ona jest taka pozalepiana.
Nic za prosto nie może być. Trzeba się trochę pomęczyć, żeby coś zrobić. No dobra. Mam blaszkę i mam iskrownik. Jak już mamy odpięty iskrownik, idziemy sobie po tym przewodzie do naszego generatora iskier. Odpinamy odpowiedni kabelek. Bierzemy się za wymianę. W miejsce starego wpinamy oczywiście nowy. Mamy wpięty. I teraz będziemy sobie montować nowy iskrownik. Mamy nowy iskrownik na miejscu. Bierzemy nową blaszkę. Wciskamy. Kliknęło nam. Iskrownik jest zamontowany. Ja analogicznie robię tak z drugim palnikiem. Iskrowniki wymienione. Tu założony pierwszy i po przekątnej na drugim palniku założony drugi, kabelki puszczone. Zapałem izolacją, żeby tutaj za bardzo nam to nie tańczyło. I oczywiście w odpowiednie miejsca, tam gdzie odpinaliśmy stary, podpinamy nowy.